Dzień dobry Państwu, jest mi bardzo miło powitać Was w trzecim odcinku w obiektywie D Xelion. Dziś poruszymy atrakcyjny w ostatnim czasie temat surowców. Powiemy kilka słów o złocie, ropie naftowej oraz miedzi. Zacznijmy od rzeczy najbardziej elektryzującej, czyli aktualnych wycen królewskiego kruszcu. Naturalnym pytaniem każdego inwestora jest to, czy wyceny nie zaszły już za daleko. Wśród czynników, które stoją za ostatnimi wzrostami, można wymienić ultraluźną politykę monetarną, oczekiwania podwyższonej inflacji oraz słabość dolara. Długofalowo ten pierwszy czynnik wydaje się kluczowy. Prowadzona globalnie polityka pieniężna eliminuje koszt alternatywny dla posiadaczy złota. Jest nim realna stopa procentowa, która w obecnych warunkach pozostaje z reguły ujemna. Ostatnia konferencja w Jackson Hole rozwiała wszelkie wątpliwości odnośnie planów Rezerwy Federalnej na najbliższe lata. Wprowadzenie średniego celu inflacyjnego eliminuje w praktyce ryzyko zacieśniania polityki pieniężnej przynajmniej do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Luźna polityka monetarna jeszcze długo pozostanie nieodłącznym elementem rynków rozwiniętych. Ostatnie dane inflacyjne z U S A potwierdzają, że obawy o japonizację tamtejszej gospodarki mogą być przedwczesne. Większa podaż pieniądza osłabia jego siłę nabywczą. O ile prowadzona dotąd polityka pieniężna była nastawiona na sektor bankowy, o tyle teraz trafia bezpośrednio do realnej gospodarki. Rozdawnictwo pieniądza prędzej czy później doprowadzi do wyższej inflacji, podczas gdy dolary możemy drukować w nieskończoność, to złota już nie możemy. Wrześniowe umocnienie dolara było jednym z pretekstów do pierwszej od marca poważnej korekty. Uważamy jednak to zjawisko za przejściowe, szczególnie jeśli kolejne tygodnie będą potwierdzały przewagę Bidena w wyścigu prezydenckim. Stosunek długu publicznego do P K B w Stanach przekroczy w tym roku sto trzydzieści procent. Tymczasem wygląda na to, że demokraci skłonni do silniejszej stymulacji fiskalnej w kolejnych latach mogą tylko pogłębiać deficyt. Być może jest to zaskakujące, ale relacja ceny złota do indeksu S and P pięćset znajduje się obecnie poniżej długoterminowej średniej. Jest też prawie trzykrotnie niższa niż po zakończeniu hossy w dwa tysiące jedenastym roku. Należy mieć jednak na uwadze to, że złoto było i jest aktywem ryzykownym. Jego obecność w portfelach powinna służyć dywersyfikacji. Nie jest to typowa bezpieczna przystań, która chroni przed spadkami w warunkach podwyższonej awersji do ryzyka.
Okazuje się, że długoterminowo współczynnik korelacji występujący pomiędzy ceną złota a indeksem S and P pięćset jest nieistotny i zbiega do zera. Scenariusz kontynuacji trendu wzrostowego na złocie stał się swego rodzaju konsensusem. Dla sceptyków fakt ten przekreśla szansę na dalsze zwyżki. Jednak jednomyślność na rynku nie zawsze bywa przekleństwem, czego doskonałym przykładem są amerykańskie spółki technologiczne. Kolejnym ciekawym tematem surowcowym jest ropa naftowa. Ceny baryłek ropy typu W T I oraz Brent znalazły się na poziomach, które można uzasadnić fundamentalnie. Trwałe wyjście ceny powyżej czterdziestu dolarów rodzi pewne ryzyka. Związane są one z luzowaniem polityki cięć przez Arabię Saudyjską oraz Rosję. W przypadku tych państw takie poziomy cenowe gwarantują osiągnięcie dodatniej rentowności. To oczywiście rodzi pokusę zwiększenia produkcji i podreperowania napiętych budżetów. Niektóre wyliczenia wskazują, że próg opłacalności produkcji ropy w Rosji oscyluje w granicach czterdziestu dolarów za baryłkę. W przypadku Arabii Saudyjskiej poziom ten jest jeszcze niższy. W rozważaniach oprócz Arabii Saudyjskiej oraz Rosji należy też brać pod uwagę Stany Zjednoczone. Od kilku lat kraje należące do OPEC plus ograniczają swój udział w rynku poprzez restrykcyjną politykę cięć. Tymczasem Amerykanie do tej pory wykorzystywali ten czas na zwiększanie produkcji z łupków. Ostatecznie wpłynęło to na istotny wzrost ich udziału w światowym rynku. Jednak miodowe lata zakończyła brutalnie pandemia i gwałtowny spadek ceny surowca. Przy obecnych poziomach cenowych producentom łupkowym trudno wyjść na plus. Jest to widoczne w najniższej od ponad dziesięciu lat liczbie aktywnych platform wiertniczych. Warto też wspomnieć o sezonie huraganów, który w Stanach zmierza już ku końcowi. Każdego roku okres ten sprzyja wyższej zmienności. Pojawiające się u wybrzeży U S A żywioły niszczą infrastrukturę wydobywczą i podbijają ceny. Kolejne miesiące powinny być zatem pod tym kątem spokojne. I tutaj do głosu dochodzą stare problemy, problemy związane z niskim popytem. Obecne zapasy paliw są bliskie historycznych rekordów. Zniechęca to rafinerie na całym świecie do zwiększania swojej działalności operacyjnej. W U S A przetwarzają one nadal o około dwadzieścia procent mniej ropy naftowej niż przed pandemią. Tymczasem w poprzednim tygodniu poznaliśmy raport sporządzony przez OPEC. Znajduje się w nim prognoza, która wskazuje, że za około dziesięć lat globalny popyt na ropę będzie już tylko spadać. Kartel tłumaczy to większą efektywnością w wykorzystaniu energii oraz stopniowym wzrostem popularności samochodów elektrycznych.
W grę wchodzi też zmiana naszego stylu życia. Trzeba przyznać, że pandemia koronawirusa przyspieszyła niektóre trendy, w tym popularyzację pracy zdalnej. Długoterminowo jest to sygnał, że ceny ropy naftowej mogą już nigdy nie wrócić do wartości trzycyfrowych. Prognozowanie cen czarnego złota jest wyjątkowo trudnym zadaniem. Jest tak zawsze, gdy polityka łączy się z analizą fundamentalną. Krótkoterminowo nie można oczywiście wykluczyć absolutnie niczego. Jednak większość czynników zdaje się działać na niekorzyść bieżących wycen. Ostatnim surowcem, o którym dziś powiemy, jest miedź. Mało kto zdaje sobie sprawę, że ceny tego metalu wzrosły od marca o prawie pięćdziesiąt procent. Na przełomie września i października miedź zaliczyła wyczekiwaną od dłuższego czasu korektę. W pewnym momencie liczba spekulacyjnych pozycji netto osiągnęła najwyższy poziom od ponad dwóch lat. Takie zjawisko prędzej czy później staje się preludium do korekty. Tak było i tym razem. Pretekstem były też doniesienia o gwałtownym wzroście zapasów magazynowych. Sytuację tę należy jednak uznać jako anomalię, której towarzyszyło kilkudniowe święto Złotego Tygodnia w Chinach. O ile w przypadku ropy naftowej nie ma problemu z podażą, to tutaj sytuacja jest inna. Z powodu zakażeń wśród górników kopalnie miedzi w Peru i Chile nadal nie wróciły do pełnego wydobycia, a popyt, wbrew powszechnym oczekiwaniom, nie załamał się. Chiny zużywają w tym momencie połowę światowej produkcji miedzi. Ich zapotrzebowanie ciągle rośnie. Od czerwca do końca sierpnia bieżącego roku chiński import miedzi osiągnął rekordowe ponad dwa miliony ton. Połączenie obniżonej podaży z wysokim popytem sprawia, że zapasy znajdują się poniżej długoterminowej średniej. Co więcej, władze państwa środka szykują kolejne duże inwestycje infrastrukturalne, co dodatkowo zwiększy popyt na miedź. Analizując ceny tego metalu, należy też brać pod uwagę aspekty polityczne, w tym przede wszystkim wyniki listopadowych wyborów prezydenckich w Stanach. Utrzymujący się od połowy dwa tysiące osiemnastego roku trend boczny był uwarunkowany wojną handlową na linii U S A Chiny. W sondażach prezydenckich wygrywa obecnie znacznie bardziej przyjazny Chinom Joe Biden. Jego zwycięstwo oznaczałoby poprawę relacji amerykańsko-chińskich i w konsekwencji wzmocnienie ożywienia gospodarczego państwa środka. W ostatnim czasie analitycy Goldman Sachs zrewidowali w górę prognozy ceny miedzi na kolejny rok. Jak wskazują, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku deficyt surowca na rynku osiągnie piętnastoletnie maksimum. Dlatego też dwunastomiesięczna prognoza ceny metalu oscyluje w granicach siedmiu i pół tysiąca dolarów za tonę. Uważamy, że takie poziomy cenowe są realne, ale droga do ich osiągnięcia będzie wyboista. Nasilenie drugiej fali pandemii oczywiście nie sprzyja metalom przemysłowym. W przypadku miedzi należy jednak pamiętać, że dużo zależy od Chin, w których to sytuacja wydaje się być pod kontrolą.
Na dziś to już wszystko. Korzystając z okazji, chcielibyśmy zaprosić Państwa na trzynasty Kongres Inwestycyjny Xelion, który odbędzie się już trzeciego listopada. W tym roku bliżej przyjrzymy się wyzwaniom świata biznesu związanym z pandemią COVID dziewiętnaście. Zastanowimy się nad zaangażowaniem w zrównoważony rozwój oraz omówimy perspektywy inwestycyjne w kontekście społecznym i środowiskowym. W trosce o bezpieczeństwo uczestników i prelegentów wydarzenie prowadzone będzie wyłącznie online. Możliwość rejestracji na kongres już wkrótce. Zachęcamy Państwa do śledzenia naszych profili w mediach społecznościowych, do których linki znajdziecie w opisie filmu. A tymczasem zachęcamy do komentarzy, zostawiania lajków i subskrybowania naszego kanału.